Panie Kalinowski, znowu remont, ocieplenie domu, nowe ogrzewanie?
Wzięliśmy dotację z programu Czyste Powietrze. Wniosek jest prosty. Mogę pomóc sąsiadowi go wypełnić. Opłaca się, a korzyści? Sam pan widzi.
Jeśli już wymieniłeś piec, ociepliłeś dom i oszczędzasz na rachunkach, to zapytaj sąsiada, czy słyszał o programie Czyste Powietrze. Może potrzebuje pomocy. Zadbajmy o wspólny kawałek nieba.
Od dwudziestego piątego maja uruchamiamy punkt dotyczący czystego powietrza. Pracownicy gminy będą pomagać wypełniać wnioski, wypełniać te dokumenty, wysyłać do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska.
Punkt konsultacyjny programu Czyste Powietrze czynny będzie we wtorki i środy w godzinach od dziesiątej do czternastej oraz w czwartek w godzinach od dziesiątej do szesnastej. Ze względu na duże zainteresowanie programem uruchomiliśmy rezerwację wizyt dostępną na naszej stronie internetowej.
W ramach tego czystego powietrza może być dofinansowany. Przede wszystkim, tak mówiąc bardzo prostym językiem, chodzi o likwidację tak zwanych kopciuchów i jeżeli ktoś będzie zmieniał ogrzewanie z tradycyjnego węglowego na, może otrzymać dofinansowanie na kotły gazowe, kotły olejowe, kotły elektryczne, pompę ciepła i kotły na pelet oraz na pelet o podwyższonym standardzie, na fotowoltaikę, na pompy ciepła. Także ten wachlarz jest bardzo duży i nasi pracownicy będą pomagać mieszkańcom wypełniać i wysyłać te wnioski.